Witam Was w kolejnym filmiku. Dziś będzie to strój dnia. My za chwilę wychodzimy na imprezę. Chciałam Wam pokazać, co mam na sobie ubrane. Może zaczniemy od bucików. Buciki pochodzą ze sklepu Dune. Ja już je pokazywałam w jednym z holi zakupowych. Buty na koturnie, wysadzane cyrkoniami, zapinane w kostce. Do tego torebeczka, również z tego samego sklepu, sukieneczka. Tak jak właśnie określiła mnie jedna z moich widzek, że tego typu sukienki to jest mój znak rozpoznawczy. Dokładnie zgadzam się z tym. Uwielbiam takie sukienki, bardzo się dobrze w nich czuję. Sukienkę kupiłam w tym roku w sklepie J. Norman za 65 euro. Do tego zegarek w kolorze złotym z Guessa, pierścionek z Primarka i lakier z Essie Tart Deco. Zresztą ja Wam wszystko napiszę na dole. I na uszach mam kolczyki z Swarovskiego. I do tego jeszcze będę miała ubrane takie beżowe bolerko, dlatego że jest chłodno, ja nie chcę żadnych rzeczy jak kurtka nosić ze sobą. Tylko sobie właśnie narzucę, tak jedziemy taksówką, wracamy taksówką, także tylko tak, żeby właśnie coś narzucić na ramiona, żeby mi nie było chłodno. Nie wiem, o, mam nadzieję, że to będzie wszystko ok wyglądało. Ja Was ściskam. <laughs> Ja Was ściskam serdecznie, życzę Wam udanego weekendu. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę wrzucić ten filmik dzisiaj na YouTube'a. Buziaki i do zobaczenia wkrótce. Pa!